Motto. Są to aktorowie najlepsi w świecie, zdatni do wszelkiego rodzaju przedstawień tragicznych, komicznych, historyczno-sielankowych, tragiczno-historycznych, tragiczno-komiczno-historyczno-sielankowych, czy to w scenach ciągłych, czy to w luźnym poemacie. Seneka nie jest dla nich za ciężki, ani Plaut za lekki. Tak w recytowaniu, jak w improwizowaniu nie mają sobie równych. Każdy więc aktor przyjechał na ośle. William Shakespeare, Hamlet, Królewicz Duński, przełożył Józef Paszkowski. Rozdział pierwszy. Skolimów, czyli drapieżny kwiat. Teren ogrodzony jest parkanem, trzymetrowym, eleganckim, kutym na solidnej podmurówce. Sterowana pilotem brama otwiera się bezszelestnie. Poprzez niewielkie rondo wytyczone wokół starej lipy, dróżka prowadzi wprost pod główne wejście. Najlepiej jednak zostawić samochód pod domkiem ogrodnika, nazywanym też czasem domkiem prezesa. Wisi tam tablica upamiętniająca dwutygodniowy pobyt księdza Jerzego Popiełuszki. Słychać wciąż, co prawda, przelotową szosę Konstancin-Piaseczno, ale ujmuje wrażenie ciszy. Nie z uszu zdaje się pochodzić, cisza bowiem wrosła w te mury. Dom spokojnej starości. Starość? Nie używa się tu prawie tego słowa. Ono rani. Przed głównym budynkiem nawet w słodne dni przesiaduje na ławeczce Irena Kwiatkowska. Można się z nią przywitać, aby zobaczyć ten sam promienny uśmiech, którym obdarza polską publiczność już od ponad siedemdziesięciu pięciu lat. Potem po kilku schodkach w górę i już jesteśmy w jadalni. Wokół antyczne meble, na ścianach portrety artystów, tych żyjących i tych, których na scenie oglądano przed dwudziestu, pięćdziesięciu, osiemdziesięciu i stu laty. Jesteśmy więc w sercu zaczarowanego świata, domu z bajki. Czy zawsze pięknej?
W porze obiadu jadalnia pachnie perfumami, mieszanką, kolażem, jak perfumeria w godzinach szczytu handlowego. Wybucha ten zapach nagle, pokrywając aromat zupy, który pół godziny przed obiadem wypełzł z kuchni z zamiarem nadania tonu i zdominowania atmosfery. Ale nie. Wtedy właśnie ta eksplozja. Zrazu przez chwilę jest to jakby perfumowana zupa, a potem już same perfumy, bez wspomnienia o zupie, choć przecież wazy z zupą właśnie wjeżdżają na stoły. Perfumy są najróżniejsze, mieszają się, walczą ze sobą, kąsają, szczypią, gryzą. Najmniej jest zapachów klasycznych. Rzadko czuje się Chanel pięć albo opium. Królują lekkie, owocowe zapachy młodości. Często z nutami cytrusowymi, Issey Miyake, Kenzo Flower, L. Lolita Lempicka. Gromadzone na półeczkach w łazienkach racjonowane są wcale nieoszczędnie. Triumfująca, zwycięska kobiecość wypuszczana z flakonu jak dżin z butelki na dwa, trzy kwadranse dziennie szaleje w jadalni, wznosi się ku wysokiemu sklepieniu sali, zahacza o olejne obrazy i stare fotografie. Między dębowymi tralkami okalającymi galeryjkę przenika do kaplicy, aby tam zmieszać się z resztkami dymu kadzideł, jaki gdzieniegdzie zachował się jeszcze po porannej mszy. Ten obraz Skolimowa, Domu Artystów, Weteranów Scen Polskich, sprzed już kilkunastu lat, yy, zarejestrowany w pierwszym wydaniu tej książki, w drugim nieco, nieco yy, uzupełniony, jest, należy już, należy już do przeszłości. Skolimów zmienia się. Wraz z nową dyrekcją zmieniła się atmosfera tego domu. Kto wie, może nawet zmieniła się na lepsze. Dochodzą mnie słuchy o tym, że w miejscu, w którym przez całe lata nie udawało się zorganizować żadnych zbiorowych inicjatyw, w tej chwili mieszkańcy mają ochotę przebywać razem, mają ochotę podejmować wspólne działania, spotykają się na zaimprowizowanych wieczorach czytania poezji, omawiają wspólne lektury. Dom się, dom się zmienił. Tym, tym bardziej, tym bardziej chyba dobrze i tym bardziej cieszę się, że udało mi się uchwycić, uchwycić dom takim, jakim już być może nie jest, ale też przecież no, nie mógł zmienić się, zupełnie nie mógł zmienić się w stu, stu procentach. I coś z tej atmosfery opisanej przeze mnie przed kilkunastu laty nadal tam trwa. Książka, książka mm, jest powiedzmy słodko-gorzka. Opowiada o niezwykłym osiągnięciu polskiego środowiska aktorskiego, jakim było przed blisko stu laty stworzenie tego domu i przechowanie go aż do, aż do naszych czasów, ale też opowiada o smutku, apatii, o tym, jak bardzo trudno jest stworzyć miejsce, w którym ludzie zechcą być razem. Nie tylko być pod jednym dachem, ale tworzyć wspólnotę. No cóż, jeśli te bolesne, tę bolesną stronę Skolimowa, jaką opisałem w książce, udało się przez ostatnie lata przezwyciężyć, tylko, tylko cieszyć się. Skąd się wziął Skolimów w moim życiu? Był, był zawsze. Był jako jeden ze stałych punktów, stałych adresów, może nawet bardziej niż domy, w których mieszkałem. Bardzo, bardzo dawno temu, dawno w skali mojego życia, jeździłem tam z babcią w odwiedziny do znajomych, sędziwych aktorek. Później odwiedzałem tam babkę cioteczną, Sabinę Szatkowską-Rostkowską, tancerkę. Woziłem tam wujostwo. Odwiedzałem kolejnych członków rodziny i zawsze też no, był ten dom dla mnie czymś takim, jak jest, nie wiem, drzewo rosnące w lesie, koło którego często się przechodzi, jakiś element, który, który co dzień się mija. Dom jako coś, coś stałego. Dopiero właściwie jako człowiek całkiem dorosły zorientowałem się, że Dom Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie może budzić też jakieś mroczne, nieprzyjemne skojarzenia, że to dom starców, a, a, a dom starców to coś, to coś mm, przykrego. Dla mnie on był jakoś zwykle Może nawet dla mnie on był jakoś zawsze y, promienny. Może dlatego, że częściej przyjeżdżaliśmy tam latem czy wiosną. Y, Zawsze kojarzył się z łakociami, którymi częstowały mnie odwiedzane tam osoby, z dobrocią, życzliwością starszych państwa, do których się tam jeździło. W dwa tysiące siódmym roku po różnych ponurych życiowych wydarzeniach, po śmierci kolejnej żony, a mojej kolejnej macochy, w Skolimowie zamieszkał mój ojciec, aktor Stanisław Michalik. Wtedy, wtedy do domu zaglądałem już nie raz na jakiś czas. Wtedy do Skolimowa zacząłem przyjeżdżać niemal codziennie. Traf chciał, traf czy może zbieg życiowych okoliczności, że również ja wróciłem wtedy do Warszawy, zamieszkałem na Mokotowie. Do Skolimowa było piętnaście, może dwadzieścia minut samochodem. Ojciec wymagał stałej, ciągłej opieki. Nie sposób było zapewnić mu ją w domu. Ojciec miał dobry, ale trudny charakter i <clears throat> żadna opiekunka nie zniosłaby tego. A Skolimów był, był właśnie dla ojca jakoś dobry, bo z jednej strony dostarczał mu, zapewniał mu pełną, pełną opiekę, wyżywienie, też towarzystwo kolegów, kolegów aktorów, a zapewniał też pewien rodzaj wolności. Otóż ojciec z początku, z początku ku przerażeniu personelu, a potem już przy mniej nieco przerażonej aprobacie wyprawiał się ze Skolimowa do miasta, spacerował, wracał, wracał zawsze, zawsze na obiad. To więc i ja, i ja zacząłem bywać w Skolimowie codziennie. I akurat wtedy no, wydawnictwo Iskry w osobie prezesa tego wydawnictwa, pana Wiesława Uchańskiego, umyśliło zamówić u mnie książkę, a, a, a temat nie tyle leżał na ulicy, co po prostu temat był, był oczywisty. Ja niczym wtedy w równym stopniu nie żyłem jak odwiedzanym codziennie Skolimowem. Potem w Skolimowie zamieszkała moja kolejna macocha, a zatem tych powodów do, do bywania było więcej.
No i Skolimów stał się wtedy dla mnie już czym innym, nie tylko, nie tylko tym jednym ze stałych punktów na życiowej mapie, ale też obiektem reporterskich dociekań. Okazało się, że to miejsce jest nie tylko pogodne, że smakuje nie tylko łakociami dawanymi mi, dziecku, ale że ma też strony ciemne, smutne, że zakrada się tam totalitaryzm, że stosunki międzyludzkie pozostawiają bardzo wiele do życzenia. Postanowiłem taki właśnie Skolimów opisać, a, a z, <clears throat> zaskoczony byłem tym, że przez no już wówczas osiemdziesiąt lat istnienia tego domu yy, nikt wcześniej, nikt wcześniej yy, nie spisał w, w sposób kompletny ani jego historii, ani historii idei Skolimowa, idei domu, schroniska, schroniska pierwotnie to się nazywało, schronisko, schroniska artystów, z wyjątkiem no, bardzo, bardzo cennego źródłowo artykułu pani Krystyny Zawadzkiej. Nie było książki, nie było nawet, nawet broszury. Wypełniłem, wypełniłem tę lukę. Bardzo to sobie, bardzo to sobie cenię. Myślę, że z, że nawet gdyby nic całkiem już nie zostało z mojej twórczości, to, to te dwie książki, ta o Skolimowie i ta o Kaszpirowskim, książki opisujące nieopisane wcześniej, niespenetrowane zjawiska naszego polskiego y, życia, jakoś przetrwają i że, i że skoro je napisałem, to nie całkiem na darmo żyłem. Po patetycznej deklaracji kończącej dzisiejszy odcinek byłoby doprawdy grzechem nie przywołać pewnego cytatu literackiego. Skąd, kto, gdzie, zostawiam Państwa do myślności. Cytat króciutki. Dialogówka, kreseczka. Non omnis moriar. Wielokropek. Znów dialogówka, kreseczka. Pomyślał chytrze. Kropka.